No witam, witam, zapraszam na kolejną część raportu z tego, co zostało ograne w zeszłym miesiącu. Jedziemy! We wrześniu, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego odcinka, rozpocząłem projekt Assassin, czyli od trójki włącznie lecę przez wszystkie części główne i spin-offy dostępne na P S pięć. A więc pomijam gry dostępne tylko na kieszonsolkach. Z każdej gry gram jakiś miarodajny wycinek, typu sześć sekwencji z dwunastu, a kompletną fabułę oglądam na YouTubie. I w tym momencie gorąco polecam waszej uwadze kanał The Patient Wolf, bo to, jaki storytelling chłop odwala, to nie mam pytań. Omówienie fabuły każdej z części oglądam tylko tam. Tradycyjne ostrzeżenie o możliwych spoilerach już było na początku, ale dla świętego spokoju uprzedzam, że pewne elementy fabuły będę zdradzał w tym błyskawicznym raporcie. Dobra, no to lecimy z napoczętym w sierpniu remasterem Assassin's Creed trzy. Druga połowa osiemnastego wieku, północny wschód obecnych Stanów Zjednoczonych, które wtedy jeszcze Stanami Zjednoczonymi nie były. Nasi bohaterowie to Brytyjczyk Haytham Kenway, Templariusz,
But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood?
oraz jego indiańsko-brytyjski syn, Ratonhnhaké:ton, zwany potem dla uproszczenia Connorem.
The bounty of the forest is not mine to give. It is your right to hunt on this land, but I would appreciate you trading your surplus with the others.
Powraca też nasz stary dobry znajomy z czasów współczesnych Desmond Miles. Ważne do odnotowania. Planszóweczki były grane. Ocaliłem typa biegając po salingach w trakcie sztormu.
Oh, oh, thank you, thank you.
Postrzelałem z muszkietu
I hope whatever's in this chest is worth it.
Come on now. It's just a few fools with knives. They ain't so tough.
It's not the scoundrels I'm concerned with.
oraz pistoletu skałkowego.
A jak już o strzelaniu mowa, no to pierwszy raz posłużyłem się żywą tarczą. Pojawił się George Washington, który ogólnie będzie tu ważną postacią, co nie dziwi, ale nic więcej nie zdradzam.
Why, George? What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they now have the upper hand.
Parkour po drzewach to lekka abstrakcja, ale w sumie spoko. Trochę popolowałem na przykład na jelenie, zające czy pumy. Ubiłem też niedźwiedzia. Ale żeby nie było, trochę uczucia zwierzakom udało się okazać. Zwłaszcza gdy w grę wchodziły świnie. Wziąłem udział w pierwszej bitwie morskiej oraz w słynnej herbatce bostońskiej. Fajny patent też z tym rozbudowywaniem infrastruktury, na przykład uratuję takiego cieślę przed oprychami, a ten potem się u mnie osiedli ze swoim warsztatem.
Thank you.
Rzutka linowa to bardzo spoko broń. Potwierdzam też słowa redaktora Tomka, finishery tomahawkiem faktycznie mają w sobie coś magicznego. Sześć sekwencji zrobionych, przyszła pora obadać D L C The Tyranny of King Washington, czyli alternatywną rzeczywistość, w której nie ma żadnych asasynów, moja matka żyje, a Washington zostaje owładnięty mocą jabłka i przeistacza się w szalonego despotę.
<laughs> Another delusional savage. I have never had such a firm grasp on my senses. Now bend your knee to your monarch and make penitence in the last moments before you are blasted to your dread reward!
D L C ma wyraźnie inny klimat i jest mocno osadzone w indyjskich wierzeniach, dlatego Ratonhnhaké:ton może odpalać supermoce w stylu niewidzialności czy przyzywania widmowych wilków. Jakby co, strzelanie z armaty też na propsie. Pierwszy z trzech rozdziałów odhaczony, czas na przenosiny do Assassin's Creed Liberation w wersji H D. Wydarzenia równoległe do tego, co wyprawia Ratonhnhaké:ton. Miejsce to opanowane przez niewolnictwo południe kontynentu, a naszą bohaterką jest sama mająca korzenie niewolnicze Aveline de Grandpré. Tutaj bardzo ciekawe novum, a mianowicie przebieranko. W specjalnych miejscach Aveline może odziać się jak asasynka, dama lub niewolnica. Każdy outfit wiąże się z określonymi perkami, no ale ma też swoje wady.
Come back anytime.
No i muszę przyznać, że jest coś odświeżającego w tym, że nasza protagonistka może spuścić łomot w eleganckiej kiecce. A propos kiecki, no to zrobiłem sobie gustowny upgrade. Wprowadzony w trójce parkour po drzewach stanowczo musi ustąpić pola wprowadzonemu w Liberation parkurowi po bagnach Luizjany. Po rzeczonych bagnach mogłem też jak człowiek cywilizowany przemieszczać się łódką. Z kwestii ofensywnych bardzo mi się spodobała umiejka z sekwencją finisherów, gdzie zaznaczamy wrogów, a potem dzieje się magia. Bardzo spoko jest też wprowadzona w tej odsłonie dmuchawka z zatrutymi, i nie tylko, strzałkami. Dobrze wpasowuje się w klimaty voodoo. Ale nie tak spoko jak parasolka ze strzałkami.
Z podbojów łowieckich, choć właściwie to bardziej ratowanie skóry, warto odnotować dojechanie aligatora.
<laughs> Glad I didn't put money on that fight.
No i jeszcze udało mi się odhaczyć emocjonującą ucieczkę wypełnionym materiałami wybuchowymi wozem po Nowym Orleanie.
Left, left, left! That was close.
You want the ring?
Ah, right, right! That's it. Turn right again.
Trzy pełne sekwencje odhaczone, mogłem więc zabierać się za tak lubiane przez graczy Assassin's Creed cztery Black Flag, w którym wcielamy się w Edwarda Kenwaya, ojca Haythama i dziadka Ratana Gaydona. Wczesny osiemnasty wiek, złota era piractwa, a główny rejon działań to, jakżeby inaczej, Karaiby.
Mister Walpole, let's collect your reward.
Skoro piraci, no to muszą być mapy prowadzące do skarbu. Muszą być muzyczne przeboje. Muszą być też jakże eleganckie szable. Szczególnie eleganckie w zestawieniu z podwójnym zabójstwem z powietrza. Załogę werbuję na różne sposoby, na przykład ratując ją od stryczka, bardzo dosłownie. Bitwy morskie to jest bezdyskusyjnie największy skarb w tej grze. Z opcjonalnego dodatku w trójce tutaj zrobiono jedną z głównych atrakcji.
Ready to fire! Fire! Ready, sir! Ready to fire, sir! Fire! Look, Captain, a well-placed shot there! Fire! Fire! Weakest right there, Captain! Fire! Awaiting order! Fire! Enemy reinforcements coming! Pull the dogs out! Incoming ship! Guns there! Fire! Themselves exposed! Make him pay, Captain! Ready to board on your mark, sir!
A już najlepsze są bitwy w trakcie sztormu.
Fire! She's vulnerable there, Captain! Fire! Down to the drink! Fancy a wee swim, do you?
Ogólnie pierwszy przetrwany sztorm to jest doznanie, które się zapamiętuje.
Incoming fire!
Bo poza ogromnymi falami czyhają na nas też trąby wodne.
Water spout, man! Stay wide!
No a apogeum morskich starć stanowi chyba zdobywanie fortów, bo w grę wchodzą moździerze, kruszenie umocnień, unikanie ostrzału artylerii, odpieranie wrogiej floty, a na koniec szturm lądowy.
We're found fire! Have to rebuild that section, sir!
Anyway, była mowa o bitwach, no to przecież nie mogło zabraknąć rasowego abordażu.
Not one of the squad sets foot on our deck!
Ogólnie walki na pokładzie to kupa frajdy. Poza tym dane mi było ponurkować celem przeszukania wraku zatopionego statku. Tylko na rekiny trzeba było uważać. No i na to, żeby regularnie uzupełniać tlen. A na domknięcie działań wodnych pobawiłem się trochę w biznesmena dzięki możliwości zarządzania flotą i wysyłania okrętów na różne misje handlowe i nie tylko. Z działań na lądzie ciekawostką jest też rozkminianie majańskich stel, oczywiście z minigierką. Inne pradawne zagadki, w tym Uncharted, przepraszam, Assassin's Creed, też bardzo przyjemne. Wprawdzie to ani nie niedźwiedź, ani nie aligator, ale żeby pokonać jaguara, również trzeba się było wykazać refleksem. Równolegle do działań w Animusie mamy też czasy współczesne, ale tu już bez Desmonda. Eee, teraz jesteśmy anonimowym pracownikiem Abstergo i działamy w widoku pierwszoosobowym.
I'd like to encourage you to focus on locating this specific set of memories as soon as possible.
A poza łażeniem i gadaniem czekają nas też różne minigierki hakerskie. Gra naprawdę ciekawa, może i bardziej piracko-unchartedowa niż asasyńska, ale co tam.
It's her. Captain Piss Off.
Sześć sekwencji odhaczonych. Lecimy z Assassin's Creed Freedom Cry, czyli stosunkowo niedługą przygodą, w której pierwsze skrzypce gra niegdysiejszy kwatermistrz Edwarda Adewale, a która to rozgrywa się na Haiti.
Too many! We'll retreat through the storm! We will be smashed ashore! A worse fate awaits if we let this land in Templar hands!
Z ważnych kwestii nie ma to jak maczeta. Garłacz też przyjemny. Poza tym mogłem popisać się talentem wokalnym,
Si ou pas dodo, crab la va manger.
The wise man is down that path.
Thank you, sister.
a także pokazać propagatorom niewolnictwa, jaki jest rozkład jazdy. Trzy misje zrobione, bardzo przyjemnie. Mogłem zabierać się za zremasterowany Assassin's Creed Rogue, ale to już bardziej październik, więc o tym w kolejnym odcinku. I na koniec kompilacja z najważniejszym featurem. A teraz klasyczny kącik karciany w naszym kochanym Gwincie. Wrzesień zdominowały u mnie ultrapotężne potwory z harpiami w roli naczelnych gwiazd. Bach, patrzcie, ciach, tworzymy harpię, którą od razu gramy ponownie. No nie mamy w kogo tak naprawdę na razie, więc bach, bach.
No to robimy bach, bach i patrzcie na to. Heh. Mówiłem. Jeśli interesują Was całe meczyki, wszystko znajdziecie na naszym kanale na playliście z Gwinta. W Snapie we wrześniu sezon pod patronatem niesamowitego Spidermana. Infinite wbite z błogosławieństwem mocarnego Man-Thinga.
We are the future.
No ale dobra. Tak czy siak wygrywamy. Pograłem też archetypem Phoenix Force w asyście symbionta. Nad resztą. No. I ściągniesz, tak, dobra, git.
I am the Sorcerer Supreme.
No okej. Lewa jakby co przegrana. A także udało mi się wygrać kolejny conquest, tym razem niezwykle potężnym move'em. No i teraz może pomyśleć, że znowu przesunę, więc nie przesunę, zostawię tam, gdzie jest.
I see the way.
No tego się nie spodziewałem. Pełne meczyki znajdziecie na naszym kanale na playliście Snap. A u was? Co było grane we wrześniu? Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.